Zadanie dziewiąte mówi o tym, że mamy jakąś linkę o długości 100 metrów i rozcięto ją na trzy części, które pozostają w stosunku 3 do 4 do 5. Narysujmy sobie jakąś linkę. Cała ta linka to, która ona ma długość 100 metrów. I teraz, skoro dzieli się to w stosunku 3 do 4 i do 5, to znaczy, że jeden odcinek ma długość 3x, drugi 4x, a trzeci 5x. Zobaczmy w takim razie, jak dodamy do siebie wszystkie te długości, to wszystko to musi być równe naszym 100 metrom. Po dodaniu 3 plus 4 plus 5 otrzymujemy 12x. Stąd policzymy x, dzieląc to wszystko przez 12 i nasz x jest równy 112. Możemy tu jeszcze skrócić przez 4. Otrzymamy w takim razie 25 trzecich. Popatrzmy dalej, że pytają nas o najdłuższą z tych części. Najdłuższa część to 5x. Podstawmy w takim razie za x nasze 25 trzecich i otrzymujemy 125 trzecich. Po wyłączeniu całości mamy 41 i 2 trzecie metra. Czyli poprawną odpowiedzią w tym zadaniu jest odpowiedź A. Jeżeli Ci się podobało, liczę na Twojego lajka i suba.